Witamy Was bardzo serdecznie na kanale.
Śpię w zbroi.
Ja jestem Piotrek.
Ja jestem Paker.
A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Wielkim Pradawnym. Twoim patronem jest byt pochodzący z odległej rzeczywistości. Może pochodzić z odległych dziedzin lub być pradawnym bogiem, o którym pamiętają tylko i wyłącznie legendy. Jego dążenia są nieznane zwykłym śmiertelnikom, a jego wiedza skrywana przyćmiewa nawet największe biblioteki świata. Wielki Pradawny może być nieświadomy twojego istnienia lub być po prostu obojętny względem ciebie. Ale tobie udało się nauczyć, jak czerpać z jego mocy.
Do tego typu istot należą między innymi spętany Bóg Tharizdun, Dendar Nocna Żmija czy Wielki Cthulhu. Gdy poznajemy nowe czary czarownika, Wielki Pradawny pozwala nam rozszerzyć swoją listę zaklęć i dodać te zaklęcia do swojej listy czarów czarownika. Wśród tej rozszerzonej listy zaklęć możemy znaleźć zaklęcia takie jak fałszywe podszepty, wykrycie myśli, telekinezę czy na przykład jasnowidzenie.
Już na pierwszym poziomie jako czarownik otrzymujemy od naszego wielkiego pradawnego umiejętność Przebudzony Umysł, która nam pozwala mówić do dowolnej istoty w obrębie dziewięciu metrów telepatycznie. Ta istota musi znać przynajmniej jeden język, ale nie musicie oboje mówić w tym samym języku.
Na poziomie szóstym dostajemy zdolność Entropiczna ochrona. Pozwala nam, jeżeli jesteśmy atakowani, wykorzystać naszą reakcję, aby nałożyć na ten atak utrudnienie. I jeżeli wtedy atak nie trafi, to my mamy ułatwienie na trafienie tego napastnika do końca naszej następnej tury. Ponownie tej zdolności możemy użyć po ukończeniu krótkiego lub długiego odpoczynku.
Na poziomie dziesiątym nasze obcowanie z Wielkim Pradawnym jest już na tyle rozwinięte, że otrzymujemy umysłową tarczę. Dzięki tej zdolności nikt nie jest w stanie odczytać naszych myśli telepatycznie bez naszej zgody. Otrzymujemy odporność na obrażenia psychiczne oraz jeżeli jakaś istota zada nam obrażenia psychiczne, otrzymuje ich tyle samo, co my.
Na poziomie czternastym mamy dostęp do zdolności Zniewolenie istoty. W ramach tej zdolności możemy zainfekować umysł humanoida obcą magią naszego patrona. W ramach akcji dotykamy obezwładnionego humanoida. Cel zostaje zauroczony do momentu, aż ktoś nie rzuci na niego czaru zdjęcie klątwy lub po prostu ktoś nie zdejmie z niego stanu zauroczenia. Ewentualnie jeżeli to my nie użyjemy tej zdolności na kimś innym. Możesz telepatycznie komunikować się z zauroczoną istotą, dopóki oboje jesteście w tej samej sferze egzystencji.
Jeżeli chodzi o kapryśnych fej czy niszczycielskie czarty, według podręcznika wydaje mi się, że pakt z Wielkim Pradawnym jest najmniej wymagający od czarownika. Co prawda naoglądamy się strasznych horrorów spoza, spoza naszej rzeczywistości, ale tak naprawdę poza naszą psychiką nie musimy wcale dużo płacić. Możemy zauważyć, że większość czarów zogniskowana jest na umiejętnościach kontrolowania umysłu, przewidywania przyszłości, czytania w myślach, po prostu kontrolowania innych istot za pomocą naszego umysłu. Odporność na obrażenia psychiczne jest tutaj ok, tylko że jest to odporność bardzo sytuacyjna i nie każda istota jest w stanie nam takie obrażenia zadać. Chociaż jeżeli przeciwnik otrzymuje tę sam, tą samą ilość obrażeń psychicznych, co zada nam, to jest już bardzo fajny atut tej zdolności. Jeżeli chodzi o czytanie umysłu lub tworzenie zainfekowanego swojego własnego wyznawcy, są to bardzo dobre umiejętności. Nie są zbyt specjalnie dobrze dobrane pod kątem walki, ale jeżeli chodzi o odgrywanie konkretnej roli lub planowanie swojej własnej gry, są jak najbardziej w porządku.
Tak, no ja też uważam, że jeżeli chodzi o walkę, e, to ta podklasa jest bardziej nakierowana pod wsparcie niż pod zadawanie obrażeń, co też jest wielokrotnie przydatne. Nie mogę powiedzieć, że nie, ale tutaj musimy wziąć pod uwagę, że w każdej możliwej sytuacji musimy jak najbardziej windować e, nasz stopień trudności zaklęć, żeby to w ogóle miało sens, ale też poza walką w jakichś różnych sytuacjach, w jakich się znajdziemy, właśnie tego typu czary kontroli czy iluzji mogą być odpowiedzią.
Dziękujemy Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę, łapki w dół. Każda informacja zwrotna jest dla nas przydatna. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał, a tymczasem my się z Wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.